Witam Państwa i zapraszam na materiał poświęcony językom programowania. Powiemy sobie, jak przebiegał ich rozwój oraz z czego wynika większa czy mniejsza popularność danych języków. Aby zrozumieć języki programowania, warto najpierw bliżej przyjrzeć się samemu komputerowi, jego budowie i historii. Samo ustalenie, które urządzenie było tym naj, naj, najpierwszym komputerem, wcale nie jest takie łatwe. Dla jednych komputer i maszyna licząca to dwa różne urządzenia. Przyjęło się, że tytuł pierwszego komputera należy do maszyny ENIAC, Electronic Numerical Integrator and Computer. Konstrukcja była rozwijana od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przez naukowców z Uniwersytetu w Pensylwanii. ENIAC, jak na ówczesne czasy, był największą i najbardziej skomplikowaną maszyną na świecie. Konstrukcja ta składała się z niemal siedemnastu i pół tysiąca lamp elektronowych, miała powierzchnię siedem na dziesięć metrów i ważyła dwadzieścia siedem ton. System był używany przez armię amerykańską do obliczania tablic balistycznych. Po latach badań tematu eksperci ustalili jednak, że twórca systemu ENIAC czerpał wzorce z innego urządzenia, z maszyny Atanasoff-Berry Computer, w skrócie A B C, A B C, która została stworzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Po wieloletnim procesie sądowym uznano, że to A B C tak na dobrą sprawę był pierwszym komputerem. Z technicznego punktu widzenia A B C nie był jednak pełnoprawnym komputerem. To właściwie maszyna do rozwiązywania układu równań algebraicznych. Konstrukcja składała się z dwustu siedemdziesięciu lamp elektronowych i miała wielkość sporego biurka. Swoją maszynę liczącą mieli również Brytyjczycy. Na początku lat czterdziestych rozpoczęli oni pracę nad projektem Colossus. Była to seria programowalnych maszyn cyfrowych, oparta na teoretycznych podstawach prac Alana Turinga, uznawanego za jednego z twórców informatyki. Pierwsza wersja urządzenia Colossus Mark pierwszy została uruchomiona w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w brytyjskim ośrodku kryptograficznym Bletchley Park. System służył do łamania szyfrów niemieckiej maszyny szyfrującej Lorenza. Dzisiaj programy piszemy przy użyciu innych programów, środowisk programistycznych, które uruchamiamy w innym programie, czyli w systemie operacyjnym. Jak jednak powstał pierwszy program, skoro nie było innych programów? Co było pierwsze, jajko czy kura?
Szukając odpowiedzi na to pytanie, musimy cofnąć się do drugiego listopada tysiąc osiemset piętnastego roku. W tym roku urodził się słynny angielski matematyk i filozof George Boole, którego osiągnięcia przyczyniły się do rozwoju systemów matematycznych. Otaczający nas świat jest złożony i skomplikowany, a wiele wręcz wykracza poza naszą wyobraźnię. Boole pokazał, że nie musi to być prawdą, a każdą, nawet najbardziej złożoną informację można zapisać za pomocą dwóch wartości, zera lub jedynki, co dało początek algebrze Boole'a oraz stanowiło podłoże dla dzisiejszej informatyki. Teraz wiemy, skąd w językach programowania zmienna typu bool, która przyjmuje dwie wartości logiczne, zero lub jeden lub true lub false. W tym samym roku urodziła się Ada Lovelace, uznawana za matkę pierwszego programu komputerowego. Tak, tak, pierwszą programistką była kobieta. Żyła w czasach, gdy istniał projekt tak zwanej maszyny analitycznej, zdolnej do wykonywania dowolnej sekwencji działań i obliczeń matematycznych w zależności od tego, jak zostanie zaprogramowana. Język programowania, jak każdy inny język, polski, angielski, hiszpański, służy do komunikacji. W tym przypadku nawiązujemy komunikację z urządzeniem elektronicznym poprzez nasze polecenia i komendy. Każdy komputer działa na dokładnie takich samych zasadach. Po prostu przetwarza dane, które otrzyma na wejściu, na przykład z klawiatury, myszki, karty sieciowej i tym podobne. O ile współczesne komputery wykonują kolejne instrukcje i obliczenia bez ingerencji użytkownika, o tyle pierwsze komputery wymagały w pełni manualnego wprowadzania kolejnych poleceń i informacji. W przypadku komputera ENIAC służyło do tego około półtora tysiąca przekaźników oraz sześć tysięcy ręcznych przełączników pełniących rolę tranzystorów. A tak wyglądały pierwsze lampy tranzystorowe. Nie dość, że duże, to jeszcze nie grzeszyły bezawaryjnością. Początkowo instrukcje wprowadzano poprzez przepinanie kabelków oraz przełączanie przełączników, co było procesem bardzo pracochłonnym. Skrócenie czasu potrzebnego na wprowadzenie instrukcji było możliwe dzięki zapisaniu instrukcji na fizycznym nośniku, do czego służyły taśmy perforowane. Były to prostokątne taśmy z kolumnami cyfr. Każda pozycja odpowiadała pojedynczemu bitowi informacji. Przenosiła wartość zero lub jeden, w zależności od tego, czy w danej pozycji była dziurka, czy też nie. Można zatem powiedzieć, że to bardzo daleki przodek dysków oraz pamięci flash. Czasem zestawy instrukcji z fizycznych kart zostały zapisane na układach cyfrowych.
Wszystkie operacje w każdym komputerze wykonuje procesor, który składa się z nóżek, a każda z nich pełni określoną rolę. Jedne są wejściowe, na których podajemy dane, a inne wyjściowe, z których otrzymujemy przekształcone informacje. Jak dokładnie działa taki procesor, mogą Państwo sobie obejrzeć w innym materiale na moim kanale. Link w opisie. Aby zobrazować, jak wyglądało pisanie pierwszych programów poleceń w ten sposób, zastąpmy sobie procesor zwykłym prostym kalkulatorkiem. Dodajmy współrzędne, abyśmy mogli łatwiej się nim posługiwać. Załóżmy teraz, że chcemy napisać program dodający dwie liczby do siebie, na przykład dziesięć i dwa. W związku z tym musimy w naszym programie napisać, na jakie nóżki podamy odpowiednie informacje w postaci zera i jedynek w systemie binarnym, które będą odpowiadały konkretnej liczbie. My użyjemy współrzędnych dla uproszczenia sprawy. A trzy, czyli jeden, następnie zero, A cztery, teraz znak dodawania, D cztery i na końcu cyfra dwa. I znak równa się. Nie da się ukryć, że z takim sposobem pisania programów są dwa poważne problemy. Pierwszy to czytelność kodu. Kto w ogóle jest w stanie, patrząc na taki kod, dowiedzieć się, co on dokładnie robi? Nawet jak z czasem nauczymy się położenia poszczególnych nóżek i ich nazw, to przecież czasem będą powstawały coraz to nowe układy, o nowych możliwościach i z inną ilością wejść i wyjść. Tak więc nasza wiedza przyda się przez pewien określony czas. Celowo pomijam fakt pracy na zmiennych i pamięci RAM, co jeszcze bardziej cały proces komplikuje. Te wszystkie niedogodności rozwiązano w kolejnych generacjach języków programowania wyższego poziomu. Wyższego poziomu, gdyż programista nie pracuje już na samym procesorze, a wyżej, w dalszej odległości od niego, tak to nazwijmy, w sposób dla nas bardziej naturalny i czytelny. Wystarczy, że programista napisze dziesięć plus dwa, a komputer będzie wiedział, jak wykonać tę operację niezależnie od procesora. W kolejnych generacjach języku uproszczono tę operację jeszcze bardziej. Tutaj programista wysyła zapytanie, żądanie i reszta go nie obchodzi. Przykładem takiego języka jest język S Q L, używany w bazach danych. Select gwiazdka from pracownicy. Daj mi wszystkie informacje z tabeli pracownicy. Jako programista nie muszę deklarować żadnych zmiennych, robić pętli, warunków i tym podobne. Jak typowy szef. Kowalski chce to i to. Na samym szczycie mamy języki programowania sztucznej inteligencji. Języki te są zbliżone do języka naturalnego.
No dobrze, ale jakiego języka warto się uczyć? Na to pytanie ciężko jednoznacznie odpowiedzieć, ale może to zestawienie i ten podział rozjaśni troszkę nieco temat. Języki kompilowalne i niekompilowalne. Język kompilowalny to taki, który kod źródłowy napisany przez programistę jest kompilowany przy użyciu programu, kompilatora na kod wynikowy, czyli taką postać, którą rozumie komputer. Przykładem takiego języka jest chociażby język C plus plus. W tych językach programista jest odpowiedzialny za wszystko. Obsługę pamięci, jej alokowanie, zwalnianie, obsługę błędów, dosłownie wszystko. Natomiast w przypadku języków niekompilowalnych kod źródłowy programisty jest interpretowany przez inne środowisko, maszynę wirtualną jak w języku Java czy przeglądarkę w JavaScript. W związku z tym programista nie musi się martwić tak wieloma sprawami jak w przypadku języków natywnie kompilowalnych, bo cały czas czuwa nad nim inne środowisko. Proszę napisać pętlę nieskończoną w JavaScript i zobaczyć, jak zareaguje przeglądarka. Minusem jest fakt, że optymalna praca programu wymaga napisania dobrego kodu przez samego programistę. Ale i sama maszyna wirtualna, przeglądarka, ten nasz interpreter musi być dobrze napisany, bo to on będzie właśnie interpretował nasz cały kod źródłowy. A jaki wpływ mamy chociażby na przeglądarki, których używamy na co dzień? A no właśnie. Na takiej zasadzie działa Android, który używa maszyny wirtualnej. Kiedyś był to Dalvik, a od dwa tysiące czternastego roku A T R, wraz z premierą wersji cztery cztery KitKat. Teraz już rozumiemy, skąd popularność chociażby Java, JavaScript czy samego Androida. Jeżeli uda nam się zainstalować sam interpreter, to mamy wszystkie aplikacje napisane w danym języku programowania. Czy w związku z tym można polecić jakieś konkretne języki do nauki programowania? Język programowania to tylko narzędzie, dzięki którym osiągamy cel w postaci programu. Dzisiaj coraz więcej rzeczy możemy wykonać z poziomu samej przeglądarki. Gramy, oglądamy filmy, tworzymy treści, dokumenty, projektujemy. Z pewnością wydajność tych aplikacji nigdy nie będzie taka jak klasycznie instalowalnych, ale dostęp do nich mamy dosłownie z każdego miejsca, bo wystarczy sama przeglądarka. Na potrzeby systemów operacyjnych, gier, gdzie liczy się wydajność, mamy języki natywnie kompilowalne, plus do tego wstawki assemblerowe zapewniające maksymalną wydajność. Na koniec mała wpadka z Familiady odnośnie języków programowania.
Pytanie nie jest łatwe. Język programowania.
Java.
Brawo, brawo.
Teraz który? P H P.
Takiego nie ma. Trafiło na informatykę akurat, więc tak popatrzyłem i widzę, że pewnie będzie to jasne, ale dla Piotra niekoniecznie.
Nie, nie mam pojęcia.
Pierwsza utrata. Kamil.
Język C albo C plus plus, bo to...
No to odpowiedź jaka? Y
To w zasadzie C. Język C.
język C. Mamy utratę drugą na rada. Maćku?
Może H T M L.
Pierwsza pozycja.
H T M L i programowanie. Bardzo ciekawe. To tak jak bycie modelką na Instagramie, czy piłkarzem, bo ktoś gra w fifę, albo żołnierzem, bo gra w C S A czy Battlefielda.